Witajcie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam typowych youtuberów Minecraft. Jednak przed rozpoczęciem chciałbym poinformować, że film został wyprodukowany w celach humorystycznych i nie ma na celu obrazy jakiegokolwiek youtubera. Miłego odcinka. Zostaw suba, lajka oraz komentarz.
Witajcie widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam nową moją farmę, ale... Czekaj, czemu Bella siedzi na dachu? Czy ona chce skoczyć? Bella, nie skacz, nie usunąłem twojego gejowego porta, nie! Teraz musimy uratować Bellę z nieba, chodź ze mną! Weź to wytnij, wytnie się. Zepsułem znowu moda. Nie ten wybrałem.
Witajcie! W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zbudować piękny, prosty dom w trzech prostych krokach. Po pierwsze, potrzebujecie bloków diamentów, które musicie wykopać na survivalu, ale tutaj nie będę wam tego farmazonił, ponieważ buduję po prostu. Więc po pierwsze, budujecie trzy bloki na dole, trzy bloki ścian po każdej stronie. Zostawiacie tutaj dziurę, ponieważ potrzebujecie drzwi, aby normalnie funkcjonować w każdym obywatelstwie i domu. Tutaj zostawiacie dziurę na okna, abyście mieli powietrze w swoich domach, a nie tak jak w piwnicy macie, jak mieszkacie. Dalej, budujemy tutaj tak legitnie z bloków diamentów, aby pokazać swój prestiż. Dalej, budujemy tutaj taki dach. Tu, tu, tu i tutaj. I tak oto zbudowaliśmy bardzo prosty, bardzo survivalowy domek w Minecraft. Zapraszam na obejrzenie środka. No, taka powiem kawalerka za 15 tysięcy w Warszawie. Bardzo, bardzo duża.
A więc w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak moi wszyscy znajomi, których nie posiadam, gonią mnie w Manhuncie. Lecimy! Turururu. Turururu. Tum. Turururu. Turururu. Rum. Turururu. Turururu. Rum. Turururu. Gdzie jest ten portal? Gdzie ja go postawiłem? Gdzie ja go postawiłem? Gdzie ja go postawiłem? Na których on koordynatach był? Dobra, musimy nagrać to jeszcze raz.
Witajcie, widzowie, w kolejnym 69. odcinku na Castrat Smp. Jest to już 15. seria na tym kanale. Zobaczcie, musimy wszystko się zainstalowało, więc musimy jeszcze raz zdobyć netherite Protection 4.3 i wszystko na tym serwerze. To na którym nic nie jest ustawione. A więc teraz idziemy kopać diamenty w tym wcale nie podejrzliwym miejscu. O, skrzynka, to musi być skarb morski. Cały set netherite'owy. Wiesz, że tak można? To jest dar od Herobrine'a. Na pewno, mówię ci. To jest dar. A!
A więc witajcie, widzowie, w dzisiejszym odcinku zdobędziemy 1 milion cobblestone'a, ponieważ to jest teraz popularne. A wcześniej było popularne zdobycie 1 miliona trzciny i wszyscy to robili, a wcześniej jeszcze z cukru, czegoś tam, czegoś tam, a wcześniej były Bedwarsy, Skywarsy, wszystko, Igrzyska Śmierci i tylko to, tylko to można produkować, ponieważ to jest to, co jest teraz popularne. Musi być trendy, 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 zobacz, speedrun, speedrun, manhunt, manhunt, wszystko, to musi być trendy, trendy.
Witajcie, widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak stworzyć najlepsze państwo na Earthsmp. Tylko najlepsze, może być najlepszy, ponieważ ja jestem najlepszy, najlepszy, najlepszy. Co ta świnia tutaj robi? Gin, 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 gin. Musisz zginąć, musisz zginąć dla kontentu, dla kontentu. Widzisz, wszystko się robi dla kontentu i żeby być najlepszym youtuberem na całym świecie, ponieważ musisz być najlepszy, największy, tylko najlepszy, największy, bo ja jestem najlepszy, więc ty nie możesz być najlepszy. Jak cokolwiek zrobisz przeciwko mi, to od razu masz ban, bana masz, bana masz, na każdym serwerze Minecraft, bana masz. Zobacz, jaka pedalska woda, jaka taka niebieska. Widzisz, jaka ona jest zła?
Bella umarła i nie udało mi się jej uratować. Mam plan, musimy zrobić taki pani. Bunga, bunga, dunga. Wychodź z tego grobu. O nie, nie, nie. A więc jeśli odcinek Ci się spodobał, zostaw lajka, suba oraz komentarz. Mam nadzieję, że filmik się podobał oraz do zobaczenia.